Przygotuj się do medytacji odpuszczenia. Odpuszczenia niewygodnych myśli, fałszywych przekonań, krzywdzących stereotypów, toksycznych relacji oraz tego, na co nie masz wpływu. Usiądź lub połóż się wygodnie, tak by Twoje ciało mogło się zrelaksować oraz by miało przestrzeń na oddech. Niech Twoja klatka piersiowa będzie otwarta, barki rozluźnione, a kręgosłup wydłużony. Weź spokojny, długi wdech, obserwując przy tym, jak brzuch i klatka piersiowa się unoszą. Pozwól, by z wydechem Twoje ciało robiło się ciężkie. Rozluźnij się, znajdź w ciele komfort. Oddychaj swobodnie. Przyglądaj się swojemu oddechowi i podążaj za nim.
Wracając do oddechu, przyjrzyj się myślom, które wypełniają Twój umysł. Postaraj się przyjąć postawę obserwatora i przyjrzyj się szkodliwym przekonaniom, które blokują Twoją energię, Twój potencjał. Pamiętaj o tym, że Twoje myśli to nie Ty. Możesz zdecydować o tym, by puścić myśli i przekonania, które już Ci nie służą. Wyobraź sobie, że z wydechem Twoje ciało robi się lżejsze o wszystko to, co nie jest Ci już potrzebne. O wszystko to, co już Ci nie służy. Wdech. Obserwuj. Wydech. Odpuść. Wdech. Obserwuj. Wydech. Odpuść.
Wróć do oddechu. Jeśli gubisz się teraz w myślach, po prostu wróć do oddechu i obserwuj to, co dzieje się w twojej głowie. Bez oceny, bez krytyki, akceptując to, jak jest, akceptując to, na co nie masz wpływu i odpuszczając to, co już ci nie służy, czego nie potrzebujesz w swoim życiu, w swojej przestrzeni. Pozwól sobie na odcięcie tego, co sprawia, że nie wzrastasz. Odpuść. Zacznij zgłębiać swój oddech. Przybądź z powrotem do ciała. Rozgość się w nim i poczuj lekkość. Lekkość odpuszczenia wszystkiego, co było ci niepotrzebne. Pozwól sobie na tę lekkość.
Połóż obie dłonie na klatce piersiowej i podziękuj sobie za pracę, którą wykonujesz. Namaste.